Witajcie na moim kanale Rudzielec Bińkowski. Dzisiaj nagramy mojego chomika. I oczywiście moją siostrę. Jeżeli ją widzicie. Teraz będę wyjmowała chomika. Śpioszek malutki. Patrzcie, to jest mój chomik. Lili się nazywa. Lili, no weź wstydziochu, ty jeden śpiochu, wstydziochu. Ruszaj się. Patrzcie, jaki zaspaniec. No, przywitaj się. Cześć, jestem Lili. A ja nie żartuję, to ja mówię. Teraz robimy tak. Czekajcie. Teraz sobie Lila pochodzi, no nie? Musimy ją pilnować, bo ona... Nie, Lili, do domku nie idziesz. Widzicie, jaka spryciara? Oj, nie widzicie tego. Przywitaj się, Oliwciu. Co pijesz dobrego? Sok? O, to pysznie pewnie. Oj, musimy chyba zamknąć okno. Nie, no bez przesady. Dobra. Przechodzimy, przechodzimy. Pokazujemy Kacpra.
Jezu, to jej konto Rudzielec Bińkowski.
No, ale wy się wiecie, w opisie będziecie mieć link, jak się nazywam. Tutaj robię właśnie... Przycisz to. I tutaj jeszcze puszczam Lila.
Dobrze, już.
I widzicie, tutaj właśnie mam Lila. Chodź. Ło! Biegniesz, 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 biegniesz. Patrzcie, weźmiemy, teraz mi ucieka. Chociaż nie wiem, czy wy to widzicie. Nie, nie, jednak nie widzicie. Teraz pokażemy. Tu jego mina. Pamiętacie ten odcinek? No.
O, pokaż to.
Pamiętacie ten? Moją siostrzyczką. Dopiero wstałam i to nagrałam.
To pokażę im gry moje. Tu mam takie. Przeliczymy od razu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 gier.
On ma, człowieku, ludzie, słuchajcie, on ma 21 gier.
Na bogato, co nie?
Nie.
Tak.
Macie ciastka. Chcecie tu
O, daj ciacho.
sobie jedz.
Patrzcie ludzie, patrzcie ludzie, co ja odwalę.
Czekajcie.
Patrzcie, pokaż mnie.
Ja bo się włączę za 30 sekund. Już włączam go, no. Mów misiu. Poczekaj. No mów.
Idziemy teraz do mojej siostry, nagramy ją. Patrzcie, jaka zadowolona siostrzyczka. Oj, oj. Oj. A tu właśnie ja jestem Rudzielec Bińkowski. Widzieliście w ogóle mnie chyba? Chyba. Nie no, wiem, że mnie widzieliście, takie żarty sobie stroję, bo mi się nudzi. Słuchajcie. Chociaż, o kurde, nie widzieliście mnie. Dobra. Ona ma tu różową klatkę, tu jej domek jest otwarty, muszę jej zmienić wartę, tu ma piciu, picie, tam.